Witam, szanowne grono graczy. Witajcie. Zapowiedź testowa aktualizacji dwa kropka trzy kropka zero na P S T się pojawiła dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące piętnastego roku i wielkimi krokami zbliżają się zmiany, które mają wypalić mózgi no life'om Diablo trzy. Mam nadzieję, że to, co powiem, nikogo nie urazi, <laughs> ale będzie ciekawie. Słuchajcie, dla tych, którzy mnie nie znają, którzy są nowi na kanale, właściwie ten kanał powstał na Diablo trzy. Właściwie ja od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy wtedy miałem piętnaście lat, grałem w Diablo jeden, bardzo długo, później Diablo dwa, więc z Diablo jestem bardzo związany. No i Diablo trzy. Jak każdy z nas, jak każdy z nas. Ten, kto po prostu ma na tyle lat, żeby grał w te gry, to pewnie w nie grał. Bo na tamten czas to był niezły szum. No i słuchajcie, w końcu doczekaliśmy się jakichś nowinek z Diablo trzy po długim czasie oczekiwania i chciałbym z wami przeczytać um, wszystko, co tutaj piszę, no i przy okazji skomentować. Właściwie pokazać wam, pokazać wam, jakie mam mniej więcej wrażenia do tego kontentu, który tutaj panowie z Blizzarda przedstawili. Ogólnie, żeby nie było, cieszę się, że coś się zaczyna w Diablo trzy dziać. Mam nadzieję, że tego będzie więcej o wiele. Mam nadzieję, że doczekam się ogłoszenia dodatku już w tym roku. Mam nadzieję, że to wszystko się zmieni na lepsze. Jednakże założenia gry, w mojej ocenie, niektóre założenia gry są błędne i dlatego yy, będą zawsze w grze. Po prostu same założenie chociażby budowy przedmiotów jest moim zdaniem błędne, yy, które jest tutaj w grze, obecnie w grze. Ale może się to zmienić, kto wie. Więc zaczynamy. Nowy obszar, ruiny Szeszeronu. Um, słuchajcie, oczywiście tu jest taka notka, pamiętajcie, prosimy, że jest to jedynie zapowiedź. Tak więc wiecie, to się może zmienić, coś mogą dodać, coś mogą wyrzucić. Wiadomo, prawda? Nowy obszar ruiny Szeszeronu. Słuchajcie, aktualizacja dwa trzy zero daje nowy, nowy obszar. Przed wami zamarznięte pustkowie, zwane ruinami Szeszeronu. Stawicie tutaj czoła nowym, dziwnym przeciwnikom oraz niesprzyjającym warunkom i tak dalej, i tak dalej. Każdy z was to czytał. Co jest ciekawe, tutaj napisano, że w tym zaginionym przed wiekami grobowiec króla Kanianego, także posiadają jego legendarny skarb, no to tak wyciąłem. Chodzi o kostkę Kanianego, będzie tam jakiś grobowiec i pewnie trzeba będzie tam się wybrać, żeby znaleźć tą kostkę. Czyli będzie taki dodatek w akcie piątym. Więc wygląda to mniej więcej tak, jak widzicie. Całkiem sprawnie, całkiem fajnie. To mi się podoba, to mi się bardzo podoba. To było kiedyś pokazywane dawno, dawno temu, jak pamiętacie.
W Ameryce też był taki jeden prelekcja Josha Mosquery, to nie pamiętam gdzie to było, w którym pokazywano również, zapowiadano jakieś no, pół roku temu. Więc y, ogólnie wiemy o tej lokacji, ale fajnie, że ona w końcu trafi na P S T. Będzie można się przechadzać po nowych lokacjach. To jest plus. Nowa lokacja jest zawsze ok dla hack and slasha. Okej, nowy artefakt, kostka Kanaiego. O co chodzi z tą kostką? Słuchajcie, pamiętacie kostkę Horadrimów, prawda? Tak więc pozwólcie, że przeczytam chociaż część. Każdy, kto grał w Diablo dwa, z pewnością pamięta kostkę Horadrimów, jedyny w swoim rodzaju przyrząd umożliwiający łączenie przedmiotów. Choć artefakt ów był bez wątpienia przydatny, to z łatwością na pewno, bez wątpienia był zajebisty. To z łatwością przewyższał go mocą jego pierwowzór kostka Kanaiego. Czyli teraz ma niby być lepsza kostka, która nam pozwoli robić różne dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że zakres, wachlarz um, demontażu kostki Horadrimów, właściwie sensowne użycie kostki będzie bardzo duże. Wątpię to, jeżeli wątpię z jednego powodu, ponieważ sam, sama budowa przedmiotów jest na tyle płytka, że może dojść do tego, że kostka będzie takim narzędziem do rozwalania przedmiotów tylko i wyłącznie. Zobaczymy, nie mówię, że nie będzie dobrze i chciałbym, żeby było dobrze, naprawdę chcę się rozczarować. Tak więc ja, ja widzicie, ja jestem dość pesymistycznie nastawiony do tego, chociaż się cieszę, że są zmiany, dlatego, że już wiele było mówione, może dlatego. Ale nie, nie, nie podchodźmy do tego tak negatywnie. Fajnie, że się coś takiego pojawi. Kostka, ja nadal będę na to mówił, kostka Horadrimów pojawia się w Diablo trzy. Yeah! E, fuck yeah! Super, no cieszy mnie to, naprawdę cieszy mnie to, w szczególności jeżeli będą tam. Bo tutaj piszę coś takiego, że ponadto kostkę można wykorzystać do przekształcenia jednego rodzaju materiałów rzemieślniczych w inny. Zastosowań jest wiele i wszystkie czekają na odkrycie. Tak więc jest sporo zastosowań. Miejmy nadzieję, że będzie ich naprawdę dużo i że będziemy mogli sobie naprawdę robić niezłe rzeczy. W szczególności montować, miksować różne klejnoty z jakimiś przedmiotami. To będzie powodować stworzenie sześciosekundowego przedmiotu na przykład. <laughs> Fajnie by było. Ten wyjątkowy przedmiot umożliwia między innymi rozkładanie przedmiotów legendarnych na części, e, dzięki czemu ich moce legendarne staną się dostępne do użytku jako umiejętności pasywne. Jako umiejętności pasywne to jest najważniejsze słowo w tym wszystkim. Czyli innymi słowy rozkładamy sobie przedmiot legendarny, na przykład, że e, frenzy to uderzenie takie szybkie barba stakuje się do dziesięciu razy, tak? No i bierzemy to jako umiejętność pasywna. Ciekawe? Bardzo ciekawe. Bardzo fajny pomysł. Tak więc czekam na realizację, bo to może zwiększyć dość sporo, dość, o dość duży zakres właściwie, kombinację Pasywek. Szkoda, że mam tylko cztery sloty, ale ktoś może wymyślić coś całkiem odjechanego. Tak więc fajnie, że kombinatoryka stosowana powoli wchodzi do gry. Miejmy nadzieję, tak? Miejmy nadzieję, że tak będzie, że to będzie, nie będzie takie płytkie, płytka forma, tylko to jednak będzie fajnie działać i wpływać na naszą wyobraźnię tworzenia postaci. Bo o to chodzi. Zawsze chodziło o to chodziło w Hack and Slashu, jak dla mnie. No i pomijam tłuczenie stworów i tak dalej. Nie? <laughs> Levelowanie postaci. No. Zdobywanie lepszego sprzętu. Ulepszanie systemu rzemiosła. To jest bardzo ważny dla mnie element. Craft był zawsze ważny w Hack and Slashu. Path of Exile to pokazało, jak może być ważny, jak może być fajny, zabawny. Czy nie zabawny, bo z tego się nie śmiejemy, ale taki wciągający. I lecimy. Ulepszenie systemu rzemiosła. Słuchajcie, mamy dobrą wiadomość, którzy z entuzjazmem zbierają materiały rzemieślnicze dla tych. Począwszy od aktualizacji dwa trzy zero, wszystkie materiały rzemieślnicze stosowane na maksymalnym poziomie postaci będą dostępne we wcześniejszych etapach progresji. Tak więc wyrzucają te całe śmieci, które tam były, czyli robią downgrade, innymi słowy, wszystkiego. Wywalają ten syf, do którego się nic nie, nie przydawał w sumie się do niczego, bo jak wiecie, w ile tam? Dwie minuty? Może mniej? Dwie minuty do siedemdziesiątki zrobili już taki manewr. No nieważne, w każdym razie można bardzo szybko siedemdziesiątkę wbić i tak. I to, co jest za nami, już nie jest istotne. Jest po prostu nieistotne, dobry, dobry manewr. Czyść, wyczyśćcie to Diablo do cna z syfu, jaki tam jest, który jest niepotrzebny, jest masa niepotrzebnego syfu i yy, wstawcie tam coś nowego, coś lepszego, coś, co ma w ogóle jakiśkolwiek większy, głębszy sens, bo o to chodzi. Zmniejszyliśmy również liczbę schematów rzemieślniczych, czyli znowu, <coughs> przepraszam, znowu downgrade, czyli yy, nie będzie tyle różnych pierdół, tak? Czyli czyści, czyścimy, bo większość tego syfu w ogóle nawet nie opłacało się robić. Dobrze, wyczyścili, mam, znaczy mam nadzieję, że tak zrobią, co usprawni proces tworzenia nowych przedmiotów i uczyni go bardziej przystępnym niż do tej pory, ponieważ właściwości, teraz czytam, właściwości wykonanych elementów ekwipunku będą się w, w, w sposób dynamiczny dostosować do poziomu waszych postaci. Czyli innymi słowy zrobili tak, jak zapowiadali, jak White Chang tak mówił, że znajdziemy jakiś sprzęt legendarny na przykład kiedyś tam i on będzie rósł z levelem. Czyli y, poziomowanie postaci będzie teraz bardzo płynne, bardzo szybkie. Szybsze na pewno. Yy, następnie, niezależnie od tego, czy rozłupiecie czaszki na najwyższym poziomie trudności, czy dopiero zaczynacie swoją przygodę, yy, zebrane przez was materiały rzemieślnicze na pewno się nie zmarnują. Innymi tutaj mamy takiego screena. Są tylko trzy materiały rzemieślnicze w Diablo trzy. Akurat trzy, bo Diablo trzy, <laughs> no, nie jest pewnie więcej. Mam nadzieję, że więcej tych materiałów dodadzą. Z tego, co piszą, ma tak być.
Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. No i oczywiście to są materiały do zwykłych broni, bo tam dochodzą jeszcze materiały do, do legendarnych. Tak więc ciekawie, dobrze. Następnie zmiany w trybie przygodowym. Aktualizacja ma zawierać również zmiany mające na celu poprawę tempa rozgrywki w trybie przygodowym, które, za, które zachęcają graczy do wykonywania zleceń we wszystkich aktach. I teraz uwaga, oprócz usunięcia krainy prób, czyli krainy prób nie będzie, poprawiliśmy nagrody za wykonywanie zleceń, także dodając do skarbu horadrimskiego nowe materiały rzemieślnicze, unikalne dla poszczególnych aktów. Ukończenie bonusowych aktów w trybie przygodowym będzie teraz również skutkować przyznaniem dodatkowego skarbu Horadrimów wypełnionym materiałami rzemieślniczymi i tak dalej. Czyli będzie dodatkowy buff do e, bounties, do zleceń i będziemy mogli wykonywać. No i później i tutaj dodano, że tam będzie jeszcze złoto i niepowtarzalne, dodam słowo jeszcze raz powtórzę, niepowtarzalne materiały rzemieślnicze powiązane z konkretnym aktem. Czyli innymi słowy wracają do um, idei materiałów legendarnych. Mam nadzieję, bo to dawało fajny fun. Proszę nie słuchajcie żadnych whine'ów, żadnych, przepraszam, mówmy po polsku, żadnych takich jęków na forum, jak dodacie znowu materiały rzemieślnicze legendarne, że jest trudno, albo ja muszę poświęcać swój czas, żeby to znaleźć i nie mogę sobie zrobić przedmiotu i to jest głupie. Taka jest idea hack and slasha. Masz sprzęt do zrobienia, masz wymagania, postaraj się, żeby to zrobić. Fajnie by było, jakbyśmy musieli naprawdę jakichś przerąbanych gości zabić, żeby zdobyć takie, takie materiały rzemieślnicze. Wtedy byłoby wyzwanie w tej grze. Powtarzam słowo wyzwanie w grach. Hack and slash jest ważnym czynnikiem definiującym gameplay i właśnie miodność tej gry. Innymi słowy, jeżeli są wyzwania w gierce, gra dłużej, zosta- dłużej zostaje świeża. To jest bardzo proste. A to, że czegoś nie umiecie zrobić albo coś tam, to już to nie jest tak istotne, jak to, żeby gra była na długo, starczała na długo. Kontynuujemy, klikniemy tu jeszcze, jak widzicie, tutaj będzie do wyboru um, Greater Rift, tak się to wszystko pozmienia. Tak więc bardzo dobrze, że Blizzard coś zaczyna z tym robić. To jest dobre. I jest informacja na ten temat, to też jest super. To jest dobre, że zaczyna coś robić. Nowy element interfejsu, sezonowe postępy. To jest coś ciekawego. Postępy każdego gracza biorącego udział w rozgrywkach sezonowych wygląda nieco inaczej. Podobnie sprawa ma się z osiągnięciami. Począwszy od sezonu czwartego, czyli to będzie już od sezonu czwartego, będziecie mogli śledzić swoje indywidualne postępy poczynione w danym sezonie dzięki nowemu specjalnemu elementowi interfejsu. Ta pomoc, fun- pomocna funkcja podzielona jest na rozdziały zawierające kamienie milowe, które może osiągnąć większość graczy oraz rangi dostępne dla graczy zaawansowanych. Nie wiem, co to znaczy to za gracze zaawansowani, czyli pewnie do, trzeba dojść do jakiegoś pułapu, żeby zaczęło to w ogóle, rangi zaczęły w ogóle funkcjonować. Następnie mamy coś takiego jak Osiąganie rang yy, odblokowuje dodatkowe ramki portretów, zaś najwyższa ranga niesie ze sobą wyzwania, które, które sprostanie będzie wymagało wysiłku i umiejętności od nawet najpotężniejszych spośród Nefalemów. Yy, wymagało wysiłku i umiejętności, tak. Więc będzie to w taki sposób wyglądać, takie ramki. Ranga też jest dobra, bo ona napędza w ogóle gameplay, napędza ludków do, do tworzenia nowych, ciekawych rzeczy. Tu mamy, <clears throat> możemy odblokowywać właśnie, jak tutaj widzicie, Complete Chapter one, Chapter four. Innymi słowy, tutaj są takie akty. Tutaj mamy You will receive the following items, czyli nagrody. Uwaga, pety. Uwaga, pety. Pety! Czyli zaczyna się impreza. No i oczywiście tutaj mamy osiem zadań, które trzeba wykonać. Tutaj mamy takie bzdury. Wykonaj pięć bounties, pięć zadań, wykonaj, znaczy zakończ Nephalem Rift, Rifta, włóż kamień do socketu. Ok. No, więc to jest ogólnie też ok, więcej takich bajerów, miałem powiedzieć bzdur, ale w sumie takich bajerów, czym więcej, tym lepiej, bo jak wiecie, osiągnięcia i również wyzwania są fajne w grze. Można to wszystko kompletować, ale pety. Czyli żeby tak szybko to wszystko nadchodziło, pety. Tak więc ciekawie. Nawet, e, nawet jestem zainteresowany zagrać na tym, e, w to na P S T. Słuchajcie, nowe poziomy trudności w ramkach udręki. I tu mamy kompletny powrót do tego, co przedtem było. Tylko panowie z Blizzarda w końcu sobie uzmysłowili, a może jakiś czas temu, bo to trochę trwało, zanim to wszystko pewnie skończyli, albo to trwa po prostu robienie takich rzeczy, że udręka sześć jest słaba. W sensie dodali starożytne przedmioty i one po prostu miażdżą udrękę sześć i to jest... Niektórzy biegają na udręce sześć jak na normalu. Mówię serio. Tak więc, aby ułatwić, aby upewnić się, że najmężniejsi weterani nie wyjdą z wprawy w trzebieniu legionów piekieł. <laughs> Kto to pisał? Oddajemy w nasze, wasze ręce cztery nowe poziomy w odpowiednim, z odpowiednim łupem i nagrodami, aż do udręki dziesięć. Nie, klimatycznie ktoś to napisał. Będziemy dopracowywać te poziomy trudności oraz nagrody podczas testów P S T, dla, dlatego wam tam miło, miło, mile widziane są opinie i sugestie. Tak więc tak wygląda mniej więcej wybór. Będzie wyglądać wybór poziomu trudności. Zauważmy, że Torment siedem tutaj mamy tysiąc sześćset procent expa, znaczy tysiąc dziewięćset procent expa, tysiąc sześćset procent złota, gemy dropią, to, to było. Nowe legendarne przedmioty, aha, to też było. Mm. Okej, czyli tu się nie, nie dostajemy jakiegoś bonusu. Może, może tutaj coś będzie ciekawego.
Mam nadzieję, że to już naprawdę będzie ustawione po wsze czasy, bo nie chciałbym zobaczyć w kolejnym dodatku nowe, legendarne, starożytne przedmioty i później będziemy szukać starożytnych, starożytnych przedmiotów i jeszcze bardziej legendarnych, starożytnych przedmiotów. Wiecie, o co mi chodzi. To jest absurd takie tworzenie na takiej zasadzie przedmiotów. No nie, nie działa za dobrze na hack and slash. Hack and slash, bo robi się naprawdę masę systemów, które są balansowane przez bardzo duży okres czasu, a nagle wchodzi ci nowy tier sprzętowy i wszystko trzeba wyrzucić do kosza i praca od nowa. To jest zły system tak naprawdę. No ale dobra, mamy to, co mamy i X tam będziemy dążyć. Nowe przedmioty legendarne i elementy zestawów. Dla wszystkich zagorzałych łupców, e, łowców łupów, <laughs> łupców. Mamy również mnóstwo nowych błyszczących przedmiotów legendarnych oraz części zestawów, nowe błyskotki. Oprócz wprowadzenia zupełnie nowych przedmiotów, odświeżyliśmy również efekty specjalne niektórych istniejących przedmiotów oraz dodaliśmy efekty do tych, które takowe jeszcze nie posiadały. Czyli innymi słowy, nowe przedmioty. Mam nadzieję, że to nie oznacza w języku Blizza te same przedmioty, tylko z nowymi efektami. Jak ostatnio czytałem patch, czyli State of the Beta z Path of Exile, no to tam chłopaki sto nowych przedmiotów wrzucają. sto nowych przedmiotów i klejnotów, tak. A tutaj mamy, mam nadzieję, że też taka mniej więcej pula, prawda? Miejmy nadzieję, ale oczywiście, no cóż, zobaczymy, jak to będzie. Dużo można wymagać, ale patrząc realnie na to wszystko, na pewno nie będzie aż tyle. Będzie kilka pewnie. Te przedmioty, które nie miały efektów, pewnie zostaną. Mam nadzieję, że już zamkną ten rozdział przedmiotów bez afiksów, bo czym więcej, tym lepiej. I czytamy dalej. Podobnie jak miało to miejsce w przypadku poprzednich aktualizacji, zmiany przedmiotów legendarnych nie działają wstecz, czyli trzeba będzie je ponownie dorwać, żeby zmiana nastąpiła. Tak więc tutaj napisano, że ogólnie rzecz biorąc podjęte przez nas kroki powinny zaowocować większą liczbą możliwych do stworzenia, do stworzenia konfiguracji postaci. Okej, okej, mam nadzieję, że tak będzie. No i oczywiście na samym końcu, tutaj nie mam żadnego screena, na samym końcu mamy zmiany w systemie walki. To jest ciekawa sprawa. Ciekawa, czy ciekawe podejście do sprawy. Słuchajcie, przeczytajmy. W grze pojawi się również kilka zmian związanych z potworami. Wraz ze zmniejszeniem ilości umiejętności ograniczenia kontroli, czyli będzie mniej ograniczania kontroli, które będą miały wpływ na trudniejsze potwory, czyli potwory właściwie będą e, niepodatne, dostosowaliśmy postępy w szczelinach oraz w ogólnym zdobywaniu punktów doświadczenia za zabijanie potworów tak, aby postępy owe lepiej odzwierciedlały wysiłek włożony w zgładzenie przeciwników. Przykładowo, potwory, w których zabicie wymaga większego wkładu czasu, bądź wysiłku, zapewniają teraz więcej doświadczenia, a te, które są szczególnie łatwe do zabicia, mniej. Okej, taka różnorodność. Mam nadzieję, że to się nie przerodzi, że hej, znaleźliśmy w tamtym miejscu, spawnują się te stwory. I cały czas lecimy tam reset, lecimy tam reset, lecimy tam reset. Tak w kółko. Bo ten system takiej równowagi poziomu i dostosowywania levelu danego stworka powoduje takie dziwne właśnie błędy, jak już doświadczaliśmy. No ale zobaczymy. W porządku. Wprowadziliśmy również zmiany, które mają na celu stworzenie równowa- równowagi pomiędzy czasem spędzonym na poszukiwaniu lub oczyszczeniu głębokich szczelin, a czasem poświęconym na walkę ze strażnikiem szczeliny. No dobrze. Dzięki takim zmianom mam nadzieję położyć większy nacisk na dokładną eksplorację szczeliny. Ja bym w ogóle nie kładł nacisk na szczeliny. Mówiąc szczerze, mam dość szczelin. Chciałbym wyjść na świat. Zobaczyć ten piękny świat sanktuarium. To bym chciał. I żebyśmy mogli grać solo również, żeby to miało jakiś sensowny efekt. No ale myślę, że tego nie zmienię, bo oni chcą, żebyśmy wszyscy razem wspólnie grali w ich gry. I również nie wprowadzą opcji jestem offline. Opcji niewidoczne do Battle kropka net pewnie, bo, bo jest to zbyt trudne. <laughs> To jest naprawdę... Battle kropka net, powiem wam, że to jest taki system, który skanuje wszystko i wszystkich. Nie ma znaczenia, czy nie masz ochoty z nikim gadać. No, jesteś zawsze online już. Jak jesteś, to jesteś. To też mnie denerwuje. No i oczywiście testy ruszą niebawem. Taki mały off-top zrobiłem. Nowy obszar, nowa kostka, nowe przedmioty, poziom trudności i zmiany w trybie przygodowym, a to wciąż nie wszystkie nowości. I to jest ważne. To wciąż nie wszystkie nowości. Mamy nadzieję, że z niecierpliwością czekacie na możliwość wypróbowania ich na P S T. Czekam. I podzielenie się z nami swoimi bezcennymi spostrzeżeniami. Na pewno. Na pewno. No i tak dalej, tak dalej, takie. Do zobaczenia na P S T. Moi drodzy, jeżeli patrząc, patrzymy na to ogólnie, jest dobrze, że się coś zmienia. Jeżeli popatrzymy na to, yy, zaczniemy to wszystko roz, rozwalać, że tak powiem, skupiać się na poszczególnych częściach, to może tak naprawdę nam umknąć yy, cały sens tego postu, yy, bo sens jest taki, że daliśmy wam mniej więcej yy, i tak, pokazaliśmy wam mniej więcej ideę, ale szczegółów nie za bardzo. Jest tutaj masę takich drobnych rzeczy, które są mega istotne, ale nie wiemy na nich, o nich kompletnie nic. Tylko wiemy to, że może, że zaistnieją w jakiejś tam formie. Nie wiemy w jakiej formie, nie wiemy wiele, szczerze mówiąc. Jest to całkiem ciekawy zarys koncepcyjny, w szczególności z tymi stworami. O, o poziomie trudności już nie wspominam, bo to wiadomo, fajnie mieć wyzwanie. Jednakże nadal wrzucanie wszystkiego do głębokich szczelin jest moim zdaniem dużym minusem tej gry. Powtarzalność tego wszystkiego nie jest nieograniczona.
Hmm, w sensie właściwie to losowe lokacje nie są nieograniczone, są ograniczone i to będzie powodować właśnie to, że wcześniej czy później szczeliny wyjdą nam bokiem, już wychodzą powoli. Tak więc mam nadzieję, że system rzemiosła będzie na tyle fajny, przejrzysty, że będzie, no będzie po prostu o co walczyć. Nowe y, materiały, że wprowadzą naprawdę wiele zamętu, że kostka Kana, Kananiego, Kanaiego y, też wprowadzi sporo zamętu i będzie można robić różne dziwne rzeczy, o których my nie mieliśmy nawet pojęcia i nagle o, coś wskoczyło, coś takiego niesamowitego, prawda? Na początku pewnie, pewnie tak będzie. Mam nadzieję, że dużo tych możliwości nam pozostawi ta kostka. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda, bo nie pokazaliśmy. A więc Kanai's Tube, Cube tak wygląda. Do wspomnienia, moi drodzy, Transmute. Ciekawie, będziemy mogli coś wrzucić. Tu sprzęt, tu zbroję, tu pierścień i kliknąć i coś się stanie. Jest tylko sześć miejsc, jak widzicie. Nie za wiele. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ogólnie pozytywnie. Jednakże wiecie, dużo się działo w Diablo i dużo trzeba będzie pracy poświęcić, jeżeli chodzi o Blizza, żeby doprowadziło tą grę do porządku, jak dla mnie. No i mam nadzieję, że tak będzie. Dzięki za uwagę. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, bo naprawdę pewnie będzie gorąca dyskusja. Niektórzy twierdzą, że Diablo już dawno już nie powstanie. Niektórzy wciąż nie grają. Z zapartym tchem wbijają kolejne poziomy szczelin, głębokich szczelin. Również na hardkorze, tak więc no, będzie ciekawa dyskusja na pewno. <laughs> Dzięki, na razie, trzymajcie się. Ja jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. No ale wiecie, to jest Diablo trzy. Ja już teraz oczekuję konkretów. Już nie oczekuję takich zapowiedzi szumnych. Oczekuję konkretów, wrzucajcie, to ma być dobre, to ma być przemyślane. Mam nadzieję, że już teraz wy, wypracowaliście sobie, że w końcu sobie wypracowaliście Blizzard koncepcję w ogóle gry, bo ona się zmienia od lewej do prawej. Coś wrzucacie, coś wyrzucacie. Teraz będziecie czyścić to, co było właściwie, jeżeli chodzi o craft. Mam nadzieję, że to będzie droga do dobrego końca. Dzięki, na razie.